Gonna stay in this moment. Gonna lay here on the grass.
Hej, witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale. Mamy wtorek i mam teraz 3 dni wolne razem z Bożym Ciałem, no bo akurat tak wypada. Idę dopiero do pracy w piątek i w sobotę. My na mieście, bo jedziemy do Rossmanna, do Kika i do Lidla na chwilkę. I, znaczy nie do Lidla, do Dino. To się jeszcze zobaczy. Czy Lidl, czy Dino. Po pierwsze szukamy dla niego butów. On chce zobaczyć buty w Kiku. Ja muszę kupić w Rossmannie smoczki dla małej, bo przegryzła do butelek i no trzeba je po prostu kupić. Mimo że próbujemy odstawić tą butelkę i jest coraz rzadziej, no ale cóż mamy poradzić, no niestety, no tak bywa. I akurat nawet dzisiaj mi się pojawiło na grupie mamusiowej, że tam 18 czy tam 20 miesięcy i problem z butelką ze smoczkiem, bo nadal pije w nocy duże ilości, czasami w ciągu dnia, no i też tam w komentarzach było, że nie jest nocami. Nadal pije po prostu mleko i tak dalej, nie? No, próbujemy, tak, mimo wszystko, ale no nie będziemy na siłę usuwać jej tej butelki, no bo ona nie ma smoczka i to jest dla niej taki uspokajacz, mimo wszystko. Więc witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu, którego nagrywam, mimo że vlog maja nie ma, no to staram się jak najczęściej dla Was nagrywać, no i zapraszam serdecznie do oglądania.
I don't need to feel lonely. I am finally home at last.
Kupiliśmy w Dino właśnie takie krakersy serowe. Zobaczyłam takie kanapki serowe, okej. I takie serowe? Gdzie? Gdzie to jest ser? Myślałam, że będzie krem jakiś słodki, a nie słona przekąska. Więc teraz zrobimy test. Proszę.
Nie mało co sera tego czuję.
Mało tego sera, tam czuć tego specyficznego sera, takiego smak.
Wolałbym kupić ser w tubce, w puszce. Taki wiesz, co się wyciska.
Na krakersy.
I krakersy.
No słabe, słabe, no ale mamy.
And I don't mind being gone on adventures for a while.
Chodź. Tutaj? Tutaj chodź do mamy. Tutaj. No chodź!
No, No. 'Cause the best thing about it is I know I'm coming back. Oh, oh. Of all the magic places in the world I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you.
Byliśmy w niedzielę z moją mamą na targu, ja tam wam pokazywałam tam chyba jedną przebitkę i kupowałam kostium, bo nie mogłam na siebie znaleźć. Zależało mi, żeby miał fiszbiny, żeby mi utrzymał ten mój duży biust, no i był problem. I w ostatnim sklepie, w którym byliśmy, pani mi perfekcyjnie od razu dobrała, tak, to będzie ten i teraz go wam pokażę. Taki, mogę sobie go tutaj ściągnąć. Tu mam fiszbinę, wszystko się trzyma, grube ramionczka.
Been walking down the street so many times, my feet know every brick and stone. Could wear a blindfold. No matter what I do, I'm coming home to you. And I don't know why, don't know why, don't know why I'm always feeling homesick. Oh, all I know, all I know, all I know is this is where my heart is. Oh, I've seen many places where the beauty never ends.
Nie będziesz zadowolony.
Different cities, friendly faces, and perhaps I'm going back.
Super! Ty możesz tutaj stać!
But I don't have to be chasing every dream that I have. Oh, no. 'Cause the thing
Pogoda nam się trochę popsuła, więc wróciliśmy do domu już ogarnięci z powrotem. Zaczynam robić obiad, bo jest no chyba po godzinie 14. Będę robić makaron ze schabem, ale w przepisie jest szynka, ale w moim przypadku no będzie schab, no bo go rozmroziłam i nie mam kiedy go wykorzystać, jeżeli się jeszcze nadaje. Z jajkiem w przyprawie curry. To jest przepis z Fitatu, na dobrą sprawę, więc łatwo go znaleźć. Chyba makaron curry z szynką. I naprawdę w sumie dobre, bo wczoraj go jedliśmy, tylko że z szynką i z boczkiem jednocześnie. Więc zapraszam do wspólnego gotowania.
got more love here than I can bear. Ooh. Of all the magic places in the world I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you. Been walking down the street so many times, my feet know every Brick and stone could wear a blindfold. No matter what I do, I'm coming home to you. And I don't know why, don't know why, don't know why I'm always feeling homesick. Oh, all I know, all I know, all I know is this is where my heart is. Oh.
Jesteśmy w Lidlu na zakupach i oczywiście jest mnóstwo ludzi, bo jutro jest święto, więc wolne. Ciężko było z miejscem parkingowym, jak zwykle. Tak? No. Tam, niam, niam, tylko wyciągnij jeden kawałeczek. Co to za dziewczynka? <laughs> Wróciliśmy z zakupów i nawet tutaj Wam niczego nie chcę pokazywać, bo jest tutaj taki syf, więc zrobię po prostu szybki haul i zabieram się za sprzątanie. Wzięliśmy tutaj taki zwykły chlebek, chlebek żytni, bez drożdży, bułki mleczne, 3 pomidorki malinowe, twaróg tłusty, pilosa, jogurty pitne, takie opakowanie kiri dla małej, są tutaj 3 sztuki. Bartek szukał takiego sosu tofi, więc w końcu znalazł. Kawa, 3 razy puszka tuńczyka, łosoś wędzony, jogurt naturalny kremowy, cukier, sól, majonez, zielone pesto i dżem z czarnej porzeczki. Coś, na co miałam ogromną ochotę. Smalec z boczkiem i cebulą. No bo miałam naprawdę wielką ochotę. Oczywiście boczuś, szynka, 2 razy pierogi, duży ser. Wzięliśmy dwie nowości na spróbunek, chipsy. Tutaj mamy o smaku serowa quesadilla i o smaku grzanka czosnkowa. Zobaczymy, jak będzie smakować. Chusteczki, szpinak, 2 razy frytki, 3 cebulki, cytryna, banany dla małej, dawno nie brałam, a może sobie z chęcią zję. W końcu jakiś znalazłam uniwersalny płyn do czyszczenia. Bartek wziął te takie placki, tortille, coś takiego. No i pizza na dzisiaj. Proszę bardzo, dla mnie mniejsza, dla Bartka ta. I tyle z zakupów. Wydaliśmy 317 zł w Lidlu. Trochę dużo. No ale cóż, kawa, cukier, sól się skończyły. No nie trzeba było w sumie brać tego sosu tofi, czy tych chipsów, czy pizzy. To sama pizza no poszła z 30 zł, coś takiego.
Of all the magic places in the world I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you.
Aurorka dostała taki prezent od dziadków na Dzień Dziecka. No jest to mega urocze i takie śmieszny zbieg okoliczności, bo ja to chciałam zamówić na Shein. W końcu nie zamówiłam. Zamówiłam rękawki i dmuchany basenik, ale ja to Wam pokażę w którymś vlogu. No i z tego zrezygnowałam, a tu proszę, moja Aurorka dostała coś takiego. Skończyłam przed chwilą ogarniać w domu, ogarnęłam tą całą kuchnię, bo po zakupach mówiłam Wam, że cała kuchnia jest po prostu zawalona i aż wstyd ją pokazywać, ale na szczęście już ogarnięta. Mała śpi w salonie na sofie, więc przyszłam tutaj do naszej sypialni, żeby z Wami porozmawiać. Chciałam stricte z Wami porozmawiać o temacie dzieci i pieniądzach, ale ogólnie to, że nie trzeba mieć dużo pieniędzy, żeby dziecko miało dobre wspomnienia z dzieciństwa, miało szczęśliwe dzieciństwo. Przecież kiedyś ludzie nie mieli praktycznie pieniędzy, a dzieci spędzały na wsi cały Boży dzień i to pamiętają najlepiej. Po prostu to dzieciństwo, które spędziły na dworzu, na zewnątrz. Ja mogę powiedzieć to na własnym przykładzie. Wracam do mojego dzieciństwa, do moich lat właśnie dziecięcych z wielkim uśmiechem na twarzy, bo bardzo dobrze je wspominam i uważam, że naprawdę super je spędziłam. Nie było wtedy tak rozpowszechnionych telefonów, więc nie siedzieliśmy aż tak na telefonie, na telefonach, w domach. Dzień potrafiłam spędzić z moimi kuzynami adoptowanymi na dworzu, bawiąc się, chodząc po różnych krzakach, nie krzakach, czy to u nas, czy tak jak było w naszym przypadku częściej u nich, bo mieli huśtawkę, jakiś tam domek do zabawy jeszcze wtedy był. I chciałam po prostu stricte tutaj powiedzieć o Aurorce, że uważam, że ona też będzie miała bardzo fajne dzieciństwo, bo ma na podwórku cały plac zabaw, że tak powiem. Jedynie czego nie ma, no to takiej dorosłej jeszcze, takiej nie na swój wiek, teoretycznie huśtawki, ale mamy blisko plac zabaw, ma basen teraz, więc może się po prostu kąpać i te wszystkie dmuchańce, nie dmuchańce właśnie do basenu, które Wam pokazywałam. I ma naprawdę fajne dzieciństwo, bo spędza je na dworzu, mimo że dostaje telefon, bo czasami się po prostu nie da nic ogarnąć.
Wy jako rodzice, my jako rodzice nie musimy zapewniać lepszych all-inclusive wakacji w jakimś innym kraju, czy do Turcji, czy do Egiptu, czy do Chorwacji, czy gdzieś tam. All inclusive, czyli wszystko, wszystko co najlepsze, wszystkie zabawki, najdroższe buty, bo to co najdroższe, na przykład Nike czy Adidasy, czy inne takie, nie są czasami dobre dla nóżek rosnącego dziecka. Tylko na przykład takie jak my mamy właśnie z Navy Blue są dobre, są tanie, a nie zawsze to co tanie to gorsze. Czasami właśnie to co droższe jest gorsze niż to tanie, mimo wszystko. I to, że na przykład nie stać mnie z Bartkiem na to, żeby pojechać gdzieś za granicę, mimo że ja sama bym chciała, po prostu ja bym to zrobiła dla siebie, nie dla Aurorki. Mimo wszystko no fajnie, żeby z nami pojechała, ale ja nigdy za granicą nie byłam. I mimo wszystko chciałabym kiedyś polecieć, czy do Chorwacji, czy do Grecji, bo to są te dwa miejsca, które chciałabym po prostu zwiedzić. To ja nie czuję potrzeby i nie czuję takiego, że zawiodłam moją córkę, przez to, że nie zabieram ją na wakacje za granicę, nie zapewniam jej super najdroższych atrakcji, najdroższego wózka, albo po prostu drogiego wózka, drogich po prostu ubrań, drogich zabawek. Według mnie po prostu ma wszystko, co jej potrzebne. My wakacje spędzamy w Polsce. Jedziemy na kilka dni, nie będę jeszcze zdradzać na ile. I ja na początku chcę Aurorce pokazać to, co najpiękniejsze w Polsce, to, co mamy tutaj, nie za granicą, tylko to tu, bo mamy góry, mamy pustynię, mamy morze, mamy Mazury, lasy. To jest wszystko tak piękne. Polskę mamy naprawdę śliczną i ja nie potrzebuję wyjeżdżać na najdroższe wakacje gdzieś za granicę, a nie pokazałam jej tego, co mamy tutaj na miejscu. Ja zwiedziłam praktycznie całą Polskę, oprócz gór, bo akurat moi rodzice nie przepadają za górami, więc góry akurat omijaliśmy, więc ja tamtego zakątka nie znam, ale Sandomierz, Zamość, Chełm, praktycznie wszystko na Mazurach i mimo, że no, nie wyjeżdżam za granicę, bo po prostu na to finansowo nie możemy sobie pozwolić, to cieszę się, że mogę pokazać Aurorce to, co mamy tutaj w naszej pięknej Polsce. A może się kiedyś uda, że pojedziemy za granicę i będziemy mogli zwiedzać coś innego, częściej jeździć na jakieś wycieczki. I ja naprawdę nie czuję potrzeby, żeby małej kupować najdroższe rzeczy, najdroższe właśnie ubrania, zabawki, bo wiem, że ona ma i tak tego dużo i nie wszyscy sobie mogą pozwolić. I właśnie ja dostałam wiele razy już od Was takie nawet prywatne wiadomości, że dziękujecie mi, że pokazuję właśnie taką codzienność, naturalność, takie normalne życie i właśnie od tego tutaj jestem, żeby właśnie Wam pokazać, że nie zawsze jest kolorowo, nie zawsze każdy kupuje to, co chce,
Od tak. Mimo wszystko osoby, które mogą sobie pozwolić na różne przyjemności, no to doszły do tego prawdopodobnie ciężką pracą i prawdopodobnie uczciwą pracą, nie mi wnikać. Mi po prostu jest bardzo miło, jak mogę czytać właśnie takie komentarze, że właśnie dziękujecie mi za to, że jestem taka naturalna, taka ludzka, taka normalna, nie przesadzam z czymś tak na dobrą sprawę i pokazuję po prostu realne życie, bo wiem, że jest więcej właśnie takich rodzin, gdzie no nie mogą sobie pozwolić na parę wyjazdów w ciągu roku, tylko zbierają na przykład na jeden wyjazd, na przykład kilkudniowy w Polsce, czy to za granicą, tak? Że nie mogą sobie pozwolić po prostu wyjechać nawet 2 razy w roku na kilka dni. No i właśnie od tego tutaj jestem i bardzo mi miło, że mnie po prostu oglądacie. Chcę dla Was być po prostu taka naturalna, zwyczajna, normalna, jak taka koleżanka. No i jak tak do Was mówię, no to mogę oficjalnie powiedzieć tą informację, mimo że nie mamy jeszcze Instagrama, strona się tworzy. A mianowicie razem z Bartkiem, z moimi teściami, ogólnie to jest pomysł mojej teściowej, na który się zgodziliśmy, i bo my też tutaj mieszkamy, ale to mimo wszystko też będzie od nas zależało, a mianowicie otworzyliśmy hotelik dla psów pod nazwą Pod Łosiem. Blisko Radzymina, można się domyślić mniej więcej. <laughs> Wiem, że to zdradzam mniej więcej, gdzie mieszkamy, no ale żeby rozpocząć jakiś taki mały biznes rodzinny, no to jeszcze w domu, no to mimo wszystko musicie wiedzieć, gdzie ten hotel jest. A jest właśnie w naszym domu tutaj rodzinnym. Więcej będzie na stronie, jak będzie udostępniona. Teraz możecie się kontaktować razem z moją teściową, dam Wam link do posta, którego po prostu wstawiła na swoim profilu na Facebooku. Jest tam też numer, pod który możecie dzwonić właśnie do mojej teściowej. To nie jest mój numer, ale oczywiście do mojej teściowej w sprawie hoteliku, zakwaterowania waszego pieska, waszych psów. No bo właśnie to są taki hotel całoroczny. Jest to działalność niezarejestrowana, bo dopiero zaczynamy i no to nie są jakieś super duże koszta, jeszcze nic nawet nie zarabiamy, więc serdecznie zapraszamy do kontaktu, bo z chęcią waszego pieska z okolic, czy z dalszych po prostu części Radzymina przyjmiemy. To jest no naprawdę duże podwórko, rodzinny klimat, pieski mieszkają w domu, nie na zewnątrz, nie ma tu żadnych klatek. Bardzo serdecznie Was zapraszam do kontaktu i idziemy z dalszą częścią tego vloga.
Poszłam zdjąć pościel, bo na zewnątrz mamy wieszaki właśnie, taką linkę. A ja prałam dzisiaj swoje prześcieradło, swoją kołdrę. O, prałam dzisiaj.
I pogoda tak nagle się popsuła. Dzisiaj ogólnie jest tak średnio z pogodą, bo raz jest słońce, raz jest fajnie ciepło, a raz tak chłodno i pochmurnie. No i tak się zrobiło pochmurnie dosyć, więc poszłam raz, dwa, żeby to zdjąć. No i teraz jestem zmuszona mieć tak kołdrę, bo końcówki nadal są mokre i ciekną.